Yo! Hej, cześć, witajcie, Hajter, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj gramy sobie w Slendytubbisie, czyli coś, co jest w sumie początkiem mojego kanału, bo ten, kto nie wie, a ten, kto wie, to na początku mojego kanału nagrywałem FNAFa jakiegoś, tam na telefonie jeszcze, i Slendytubbisie 2D. I potem już tak jakoś lekko ewoluowało, potem na komputerze zacząłem nagrywać Slendytubbisie, jakieś FNAFy i tak dalej, i tak dalej, aż wylądowaliśmy w tym miejscu, gdzie nagrywam fangame Slendytubisiów, który jest multiplayer, więc też się szykuje coś tam powoli, że z kimś sobie tam nagram, ponagrywamy z ekipą może czy coś. No i co no? To będzie dla mnie jeden wielki, kurwa, podróż w czasie. Nie no, to będzie jeden wielki, ciekawy powrót do tej gry. Zbierz 12 kastardów, czyli tyle, ile ustawiliśmy, tylko... Czemu tak dziwnie latarka świeci, to tak powinno być? Okej, załóżmy, że tak to powinno być chyba. Tak, to chyba powinno tak być. Co to jest? To jest kamień. Mamy. What the fuck? Aha. Okej. Jest klimacik. Jest. Aż sobie chyba ustawię na maksa, bo ja tu nic nie widzę. Mogę skakać. To jest fajne. Okej, tam jest blokada drogowa. Wow. Szczerze, mam ciary. Go away. Oh, I really want. I really want. But I can't. <gasps> O! Do not enter, nie wchodź. A ja wejdę. Okej. Czyli faktycznie. Do not enter. Spoczko. Did you see this? On nie idzie w moją stronę, prawda? Nie. Teletubby, Teletubby. Mam nadzieję, że on jest tu jeden tylko.
Nie, ich jest więcej. Dwóch już widzę przecież. Okej. Oluju. O kurwa, chyba wiedzą o mojej pozycji. Chyba bardzo by chcieli mnie dopaść dzisiejszego wieczoru. Mogę tu wejść? Dobra, jeszcze 10 custardów. Wcale nie jest tak dużo. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Coś mnie goni. Prawdopodobnie coś mnie bardzo goni. Czy ja chcę się odwracać? Ja się nie chcę wcale odwracać. Okej. Okej, okej. Okej. My sobie będziemy zwiedzać na spokojnie troszkę, bo po co się odwracać, jakby ja tam nie rozumiem. Kurwa, <laughs> ale mnie gonią, ja pierdolę. Okej, ten dźwięk znam. No dobra, nie są aż tacy szybsi. Szybcy. Ale jak już wiedzą o moim położeniu, to będą dążyć do złapania mnie. I to mocno, bardzo agresywnie. Duża ta mapa, wam powiem. Woods, no. Ej, kurwa, skurwiel mnie goni. Czy mam jakiś pasek zdrowia, czy po prostu jestem tak... Mhm. O kurwa. Dobra, wykiwanet. O kurwa. O kurwa. Ojoj. Karamba. A ilu ich tu jest? Lekki stresik wam powiem. Chyba te 10 custardów to było za dużo. Jak na tak dużą, obszerną mapę ogólnie. O kurwa, drzewo mnie zatrzymało. Teletubby, teletubby. O kurwa, tu nic nie widzę, tu nic nie widzę. Okej, jesteś znowu w tym miejscu. Jestem w innym miejscu. Goni mnie znowu coś. Okej, coś bardzo się wydarło. Ej, nie goni mnie? Chyba nie chce się zatrzymywać. Czy ta... Nie, latarka mi się... Kurwa. Daje się nabierać na najprostsze screamery świata.
Chyba chciałbym w to pograć multiplayer. No, bez kitu. Samemu się w to nie da grać. Do zobaczenia. Cześć.